Hello ladies and gentlemen, tu Charli with an Eye i zapraszam na kolejny odcinek Competitive Play z ESL-a. Tym razem mam dla was odrobinę materiałów z German Steel 4, nie, German Steel 3 na tierach czwartych, na którym kompletnie mi nie poszło i to jest raczej wideo, jak nie grać <laughs> na Leopardzie. Kompletnie, zupełnie sfailowany turniej z mojej strony. Tak jak widzicie, gram tutaj z Honest Violence Niemcem. Na Ruinbergu to jest chyba najbardziej moja znienawidzona mapa, jeżeli o to chodzi. I mam dla was materiały także z Winter Cupa, Season Cupa, na którym grałem iMixem i z tego będzie odrobinę więcej, bo dotarłem aż do ćwierćfinału, w którym niestety też odrobinę sfailowałem, chociaż tam miałem jeden strzał, który kompletnie mi nie wyszedł i to pewnie wam pokażę. Tutaj początek tej przewiny, a i tutaj niestety wyjechałem niepotrzebnie, dostałem strzał, tutaj próbowałem się kontować, ale to już praktycznie była od tego momentu gra przegrana. Tutaj może z tej strony coś tutaj próbowałem kombinować, ale nie za bardzo mi to wyszło, przynajmniej w tym turnieju po prostu jeden wielki fail. Ja widziałem, gdzie jest, ale kompletnie nie miałem jak się do niego dostać. Mody mam zainstalowane teraz, zdejmuję je na Eslu, ale nie chce mi się tego zmieniać, bo teraz jak gram, to po prostu <clears throat> zmieniam je tylko na turnieje. Mam dwa katalogi do replayów, które wam pokazuję i tak lepiej, żebyście mieli Jimbo i X-Farma, który liczy zadane obrażenia. Tak się przynajmniej lepiej to ogląda, ja jestem do tego przyzwyczajony. Także teraz co tydzień powinno się coś pokazywać z Esla. Rusza u nas FBI, drużyna 3 na 3 na czołgach ciężkich. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu będę wam miał do pokazania chociaż jedną bitwę, zależy jak tam pójdzie. Żeby chociaż coś było. No tutaj pojedynek trochę przedłużony, tutaj próbowałem się kontować, ale przeciwnik był już wycelowany w te filary, więc no, może trochę z tyłu. Ale przeciwnik wpadł na ten sam pomysł i tutaj też za daleko chyba wyjechałem. Chciałem sprawdzić, czy go tu nie ma i okazało się chyba, że był. Jak nie tutaj, Zaraz pokażę się w innym miejscu. Jest Leopard. Niestety spudłowany strzał. Szkoda. Niestety załogę miałem tutaj dosyć kiepską. Znowu niestety nieprzebity strzał. Szybko naprawiona wieża. Także nawet bez lepszych zestawów naprawczych jechałem. Oj, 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 tutaj już było faktycznie pozamiatane na miejscu przeciwnika, po prostu bym wyjechał i mnie wykończył. Fail z mojej strony, dwa razy dałem się łatwo złapać. Oj tak, przeciwnik jeszcze tutaj, już go nie ma, jedzie, zaraz się pojawi od boku. Tutaj myślałem, jeszcze jakiś kon może na tej ciężarówce złapie, ale niestety sam zdjąłem ciężarówkę zamiast strzelić do przeciwnika, co totalnie mnie pogrzebało tutaj. A jeszcze strzał w gąsienicę unieruchomiony, a że nie miałem naprawy, to pojedynek zakończył się teraz. Także pierwsza runda, niestety żadnych punktów kwalifikacyjnych. Do German Steela nie udało mi się zdobyć w tym tygodniu tier 7, także wystartuję albo Tigerem, albo Tigerem P, jeszcze nie podjąłem decyzji. W sumie jestem ciekaw waszych komentarzy, jak myślicie, co będzie lepsze. Chętnie przeczytam i podyskutuję z wami na ten temat. A teraz zapraszam już do materiałów z Winter Cupa. Okej, jeszcze tylko mała wzmianka przed pokazaniem wam materiałów z turnieju. Przede wszystkim gratulacje dla wszystkich, którzy <clears throat> w nim wzięli udział, od nas z klanu przede wszystkim. Także Lak, Dycha, Romanus, Krzysztof, Nighthawk i Diego bodajże. Mieliśmy całkiem sporą ekipę. Okej, jeszcze tylko pierwsze 8 miejsc New Multi Show. Gratulacje dla Multiego za pierwsze miejsce i kolejny wygrany turniej. Bodajże 7,5 tysiąca golda. Quakerxnc, z tym, którym przegrałem w ćwierćfinale, 5,5 tysiąca golda. Trzecie miejsce dla Venoma, Niemca. 4000 golda. Sanfiero chyba, o ile nie pomyliłem, 2,5 tysiąca golda za czwarte miejsce i od 5 do 8 ja 1000 golda. O, widzę, że już wpłynęło nawet. Nice. <laughs> Później Christopher 2012, Mole 9050 Litwin, czy Łotysz chyba.
I ktoś jeszcze, ale teraz zapomniałem. Oj, fail. A nic, najwyżej dodam wam to w opisie. Ok, to zapraszam na materiały z ESL Winter Season Cup. Yeah. Ok, jesteśmy w rundzie trzeciej. Pierwszą rundę przeszedłem darmowo. W sumie nie spodziewałem się, że będzie tak mało uczestników, bo zapisanych do turnieju było około 720 osób, więc myślałem, że tabelka będzie nawet rozszerzona na 1024. Ale końcowo nie wiem, ile wystąpiło osób, około 400. No wiem, że dużo ludzi było bez pary. Także całkiem spora ekipa nawet wystąpiła z FBI. Nie wiem, Lag i Romanus chyba doszli do 1:32, 1:16. Także dosyć daleko, później odpadliśmy chyba <laughs> od tego samego Niemca i tutaj <laughs> już akcja. Nejfa na T32, ja na AMX-ie 50-100. Tutaj mniej więcej na magazynek spadał czołg 8 tieru, więc trzeba było się naprawdę przyłożyć do celowania. 5 strzałów, jeden oddany w glebę. T32 schodzi na magazynek. Tutaj naprawdę jeden strzał oznaczałby przeładowanie, co oznaczałoby wygraną T32. Także tutaj trzeba się było skoncentrować na oddaniu 5 lub 6 dobrych strzałów, zależało od losowania. Ok, przejdziemy do kolejnej rundy. Jej. I kolejny pojedynek. Tym razem jest to runda czwarta. To nie wiem, co to już jest. 1:64 albo 1:32. Nie wiem, pewnie się skapnę, jak będę <laughs> dochodził już bliżej tego pojedynku, którego przegrałem. AMX 50-100 kontra T32 Acclaim z klanu MB. Bodajże Czech albo Słowak, teraz nie pamiętam. Jadę dookoła. Dalej widzicie, mam zainstalowane mody, ale to dlatego, że gram normalnie na nich i nie mam po prostu innej wersji do tego. W tym turnieju były chyba dozwolone tylko kamera zoom mod i tylko z tym jeździłem. T32 tutaj wcześniej go zespotowałem, dosyć okrężnie pojechałem, on się tutaj gotował na cooldowna. Tutaj było bardzo dobre z mojej strony faktycznie zespotowanie po raz pierwszy czołgu. Daje mi wiedzę o tym, gdzie jest, gdzie jedzie. Tutaj mówię, no to na pewno gdzieś tutaj musiał pojechać, bo w tamtą stronę zmierzał. Bałem się, że został tutaj w budynkach po lewej. Ale mówię, no cóż, trzeba podjąć jakieś ryzyko. Jest kolejny raz zespotowana T32, on też mnie chyba zespotował. Dostaje raz w plecy, drugi raz w bok.
Trzeci raz razem z gąsienicą. Tutaj także przechodziło przez cały czołg i piąty strzał. Przeciwnik oddaje tylko jeden, bitwa wygrana. Tutaj przede wszystkim to wczesne zespotowanie zadziałało na moją korzyść. Ok, przejdziemy do kolejnej rundy. Jej. Good luck, have fun. Good luck. Daredevil z klanu Tet na ISie trzecim kontra ja na MX-ie 50-100, jest to 1/32 turnieju Winter Season Cup. Tutaj jak najkrótszą drogą do miasta. O, czyli tą drogą. <laughs> Tutaj tyle budynków poniszczonych po drodze. Jesteśmy w Battle Zone, nie możemy już jej teraz opuścić. No i teraz tutaj cała filozofia polega na tym, żeby jak najszybciej wyspotować Isa trzeciego i oddać w niego 5 lub 6 celnych strzałów, zależy od losowania. Bo niestety spudłowanie jednego strzału oznacza bardzo spore kłopoty. Bardzo spore, tak, to była ciekawa składanka. <laughs> Spore kłopoty. Zostaniemy przy tym. Jest wyspotowany Is trzeci, oddaje pierwszy strzał we mnie. 1, 2 i 3, 4, 5. O, i trzeci podjeżdża i niestety muszę <laughs> oddać jeszcze jeden strzał. Także dobrze, że żaden nie był spudłowany. I trzeci dostaje w kopułę i koniec pojedynku. GG. Ok, przejdziemy do następnej rundy. Jej. Kolejny pojedynek, tym razem Wonderbra chyba, czy Wonderbra. Niemiec na T3 dwójce. Ja dalej na AMX-ie 50-100. To był chyba jeden z dłuższych pojedynków, bo chyba najdłużej szukałem przeciwnika. Tutaj bałem się nie jechać dalej, żeby móc jechać już z przeładowaniem. Tutaj, tak jak mówiłem, każdy strzał jest ważny, szczególnie czasami kiepsko losuje i to też od losowania zależy, czy zdejmiemy ósemkę na 5 czy na 6 strzałów. Dlatego naprawdę każdy musi wpaść. I tak jak zobaczycie w następnym pojedynku, to co u mnie przegrało i teraz się zastanawiam, jak to mogłem przegrać. Zobaczcie, jeden felerny strzał, który nie wpadł. No szkoda. A pojedynek naprawdę trudny, bo z Quakerem XNC był to zawodnik, który wygrał German Steel dwójkę na S-tubach, z którego pokazywałem też materiał na moim kanale.
Tutaj szukamy się dookoła. Byłem zmartwiony, że przeciwnik gdzieś tutaj znalazł jakąś dobrą pozycję do hulldowna i gdzieś mnie wyspotuje. A niestety nie miałem na moim AMX-ie żarówki, bo nie zdążyłem wyszkolić załogę na drugiego perka. Także miałem tylko 97% niedziałającej żarówki, może był tutaj błąd, może i nie. T32 zespotowane. A chciałem mieć BIA i mocną kawę, żeby jak najszybciej ładować i mieć jak najlepsze skille. Pierwszy strzał oddany w T32. Drugi strzał oddany i trzeci, czwarty, tylko w gąsienicę i tu już się bałem, oj, to trzeba wszystko trafić do końca. I jest pojedynek wygrany z Wonderbra. Wspaniały stanik to by chyba był. <laughs> Okej, przejdziemy do ostatniej już rundy na dzisiaj. Zapraszam serdecznie. Jej. Jesteśmy w ostatnim pojedynku na dzisiaj. Mam nadzieję, że w ogóle ta nowa seria na moim kanale będzie się Wam podobała. Jest to tak odrobinę więcej profesjonalnej gry. Przy okazji NewMultiShow wygrał kolejny właśnie ten turniej z Quakerxnc w finale. Także gratulacje dla NewMultiShowa. Tutaj myślę, ach dobra, pewnie tam będzie. Szkoda, że nie miałem żarówki, bo on wcześniej chyba mnie zespotował, dlatego był na mordowni. Zazwyczaj AMX-y jadą dookoła, bo tam lepiej mogą objechać przeciwnika. Jeden strzał jest do przodu, ale ja przede wszystkim muszę się skoncentrować na tym, żeby wbić w niego wszystko, co mam w magazynku. Trochę za daleko może podjechałem. 305 pierwszy, drugi,
Looks like that one went right through.
trzeci i jakim cudem ten strzał nie wpadł? Nie mam pojęcia, bo był dokładnie wycelowany w czołg, wpadł pod spód. Także nie wiem, jak to jest możliwe, no ale trudno się mówi i płynie się dalej. 230, 315, bardzo słabe losowanie, 362 i 21 życia zostaje Quakerowi. Było naprawdę bardzo blisko, żałuję tego jednego strzału, który wpadł, nie wiem, pod czołg. No ale trudno się mówi, magia wargamingu czasami. No też może niedocelowane do końca. Okej, dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało. W przyszłym tygodniu też będzie odrobinę Esla, o ile założenie jest przejść pierwszą rundę, żebym miał Wam cokolwiek pokazać, chociaż jedną walkę. I może coś z poniedziałku. Zaczynamy 3 na 3, to może tam coś będzie ciekawego. Okej, dzięki za oglądanie, trzymajcie się ciepło i jej.